Wiem, że zaczęła się już szkoła i pewnie pojawiło się sporo dodatkowych obowiązków, ale Epic Games nie śpi i dalej zarzuca nas prezentami, bo w końcu mamy już pierwszy wtorek miesiąca. Dzisiaj Epic zafundował nam całkiem ciekawy zestaw narzędziowo-graficzny i aż ciekaw jestem, jak oceniacie dzisiejsze paczki. To tyle słowem wstępu, ale pamiętaj, że wszystko, co teraz zobaczysz, będzie dostępne za darmo tylko do końca września. Jak później będziesz chciał z tego skorzystać, to będzie trzeba zapłacić, a tego raczej nikt nie lubi, więc warto zgarnąć, póki rozdają. W opisie znajdziesz link do paczek i instrukcję pokazującą, jak przypisać je do swojego konta. No dobra, zacznijmy może od grafiki, a później przeskoczymy do narzędzi. Palace Hall to mega przyjemny z wyglądu asecik oddający w nasze rączki modularny zestaw modeli, z którego możemy zbudować dowolny pałacyk, a także udekorować go od środka. Prezentuje się całkiem przyjemnie i z tego, co twórcy napisali w opisie, można zakładać, że ważna jest dla nich optymalizacja całej sceny, bo chwalą się, że każdy z tych obiektów ma system Level of Details, który może zdecydowanie przyspieszyć działanie na większości komputerów. Zjechaliśmy tutaj sceną ze 152,87, więc chyba opłaca się to zgarnąć. Tak jak obiecałem, najpierw była grafika, to teraz czas na narzędzia. Quest Editor Plugin jest w mojej opinii najfajniejszym asetem z tego miesiąca. Ja wiem, że to, co teraz widzisz, może nie wyglądać jakoś super niesamowicie, ale tutaj nie o to chodzi. To jest system pozwalający na budowanie własnych drzewek dialogowych. Można go też wykorzystać jako system zadań, łącząc go z naszymi NPC-tami. Czyli tak jak w większości gier. Podchodzisz do jakiegoś ludzika w grze, a on daje ci questa. Gdy wykonasz tego questa, dostajesz od niego nagrodę. A, no i podobno wspiera tryb multiplayer, więc tym bardziej ciekawa opcja. Normalnie przed obniżką kosztowało to 509,71, a to już całkiem sporo pieniędzy. Wróćmy znowu do grafiki. Safe House to kolejna modularna scena do naszej kolekcji. Tym razem nie jest to piękny pałacyk, a nieco mniej piękne i trochę bardziej brudne wnętrze starego budynku, w którym ktoś umieścił sobie swoją bazę. Łącznie możemy wybierać tutaj spośród 848 osobnych obiektów, które również mają system Level of Details dla lepszej optymalizacji. Chwalą się też, że scenka jest robiona specjalnie z myślą o Unreal Engine 5, więc pewnie zastosowali jakieś sprytne sztuczki z systemem Lumen albo Nanite. W tym wypadku zjeżdżamy sceną aż z 356,77. I jeszcze raz przeskakujemy do narzędzi. Basic Multiplayer Melee Combat System ma dość długą nazwę i jeżeli ogarniasz angielski, to pewnie już wiesz, o co w tym chodzi. To jest system walki w zwarciu z obsługą multiplayer. Mi to się kojarzy z takimi grami jak na przykład Chivalry, gdzie po prostu sobie biegasz i kosisz wszystkich swoim mieczem. I mimo że nazwa sugeruje co innego, to jest tutaj też wsparcie dla broni dystansowych, czyli jakieś łuki i kusze pewnie też wchodzą w grę. W mojej opinii wygląda całkiem ciekawie i aż kusi, żeby sobie to przetestować. Nagrywając to, chciałem teraz przeskoczyć do ceny i powiedzieć, że taki rozbudowany system pewnie był mega drogi. A tu się okazuje, że kosztował on tylko 61,11, co jest jednak trochę dziwne, bo wygląda na dosyć rozbudowany system.
Jak uda Ci się go przetestować, to daj znać, skąd bierze się taka niska cena przed wyprzedażą. Na koniec zostawiłem chyba najbardziej standardowy asset z możliwych. Dosyć często pojawiają się sceny 3D do jakichś wizualizacji architektonicznych i tak też jest tym razem. ArchViz Interior Vol 3 to właśnie jedna z takich paczek wyładowanych modelami, teksturami i materiałami do tworzenia realistycznych scen nowoczesnych wnętrz. Ciekawostką jest jednak to, że dają nam tutaj jakby dwie sceny. Obie są praktycznie identyczne, a jedyną różnicą jest to, że jedna ma już wypalone światło, czyli zapisane do tekstury, przez co nie może być zmieniane, a druga korzysta z systemu Lumen, więc tutaj możemy liczyć na całkowicie dynamiczne oświetlenie. Więcej nie pojawiło się w tym miesiącu, więc właśnie dotarliśmy do końca listy. Dla mnie jest to jeden z lepszych zestawów w ostatnim czasie ze względu na system questów i system walki. Fajnie wiedzieć, że urozmaicają czasami te paczki. Ale no, jakby nie było, nie mamy przecież na co narzekać, bo darmowe assety to jednak darmowe assety.